Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek kropka p l. Witam was w czwartym odcinku z serii Szybkie Inspiracje. Dzisiaj pokażę wam kolejny domek, który zbudowałem właśnie z myślą o tej serii. Mm, przedstawię go w nieco inny sposób niż ostatnio, a jeśli chodzi o tamten daleko za mną, tam, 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 daleko, e, to jeszcze się nim zajmiemy, mm, spokojnie. Możecie mi oczywiście przypominać w komentarzach, ja się nie gniewam. E, z tym, że po prostu jakoś tak nie miałem do niego, nie wiem, sił, ochoty. W sensie nie mam zbytnio pomysłu na niego i boję się, żeby coś złego nie wyszło. Także jak tylko znajdzie mnie chrapka na ten budynek, e, zajmiemy się nim dalej. Ale okej, dobra, to krótkie, a, wyjaśnienie, o co tutaj biega z tamtym projektem, a zajmijmy się teraz nowym. E, nowy domek jest na obszarze piętnaście na piętnaście. E, to jest właśnie ten zielony kwadrat tutaj, tak? piętnaście kratek na piętnaście kratek. Tyle ma, e, każdy z tych boków. A sam domek dwanaście na trzynaście. Teraz dookoła może się przelecimy tak o. Włączymy tylko F osiem i o, o, tak się troszkę dziwnie lata. E, dobra, ale przy okazji będziecie, myślę, dobrze widzieć, mm, jak ten domek jest zbudowany. Ewentualnie możecie na przykład teraz zatrzymać materiał, e, i spróbować odtworzyć, e, ten domeczek, tak? Myślę, że przyda się na serwerach. Jest w podobnym stylu jak poprzednie dwa. Em, pierwszy i drugi, które wam pokazywałem. O, jeszcze tutaj, tak, tu, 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 tu. Em, ale jest znacznie bardziej masywny, jest znacznie bardziej pojemny. E, zresztą to się właśnie, mm, za chwilę przekonacie. Dobra, myślę, że wszystko już pokazałem dookoła. Teraz czas wejść do środka. Tak, wchodzimy do środka. Jest dość ciasno, ale właśnie o to mi tutaj chodziło, e, żeby nie było za dużo wolnej przestrzeni. Na wejściu od razu mamy skrzynki, co prawda no ta górna nie działa, te pozostałe tutaj dwie, e, tak, ta górna, mm, no cóż nie, tam bym musiał po prostu usadowić, e, schodek i tyle. To akurat tam to możecie skorygować, e, zaraz podczas budowy. Tu mamy jakąś tam półeczkę, e, tutaj jukebox, żeby puścić jakąś tam muzyczkę, e, kącik, e, do kraftowania, dźwignia, do tej dźwigni za chwilę przejdziemy. Tu mamy wieszak na narzędzia, a w zasadzie wieszaki. Mała kuchnia, nie jest za duża, o to właśnie też tutaj chodziło, tak, to już mówiłem. Mm. Tutaj jadalnia, w sumie też tutaj jedyne miejsce, żeby, e, gości też tutaj potrzymać, znaczy usadowić, tak, posiedzieć przy Hmm, wiaderku z mlekiem. E, tutaj mamy kolejne skrzynki. Dobrze wiem, że one są bardzo potrzebne na serwerach, ale nie tylko. Mm, tutaj mamy szafeczki jakieś tam, e, piecyk, żeby coś usmażyć. Tak tutaj e, taki, nie wiem, baldachim, czy jakby to tutaj nazwać. Tak nad ladą sobie wisi. Mm, deszcz zaraz przestanie padać. Ok. Tutaj kolejna lampka do oświecenia. E, mamy zlew, małą, <clears throat> małe miejsce, żeby, nie wiem, coś tam porobić w tej kuchni. Jedną ukrytą małą skrzyneczkę oraz e, lodówkę. Musimy tylko wrzucić... Hmm, nie wrzuciłem. Hmm, jeszcze raz. O, jakiś itemek. I w tym momencie możemy coś tam, nie wiem, wyszperać, tak, co tam chcemy z tej lodówki. Bierzemy itemek, zamyka się lodówka. Tak, troszeczkę innowacji, troszeczkę technologii. Kolejne skrzyneczki, jakieś e, parę obrazów na ścianach. Jesteśmy na górze. Na górze mamy oczywiście kolejne skrzynie. Crafting wcielony w sumie jako doniczka, ale crafting zawsze się przydaje pod ręką jakiś. E, łóżeczka, kolejne skrzynki oraz miejsce, gdzie możemy znowu przechować jakieś e, rzeczy takie bardziej schowane, tak? Mm, tutaj też Ender Chest jest tajemniczy. E, także tutaj możemy pochować jakieś tam ciekawe rzeczy. No i to prawie tyle, ale oczywiście piwniczka musi być. Także tutaj mamy, no nawet nie wiem, czy to jest mechanizm. Mamy dźwignię redstone pod tym blokiem, a tam dalej jest piston, który po prostu nam przesuwa bloczek. E, także mało skomplikowane. E, możemy zejść tutaj właśnie do naszej piwnicy, gdzie mamy jeszcze więcej skrzyń. Ogrom skrzyń. Dokładnie. Oczywiście możemy te otwierać, mm, każdą, gdyż jest glowstone nad nimi. Um, są piecyki również, ojej, jakiś szklany stoliczek podświetlany. No jako, że to tam taki, nazwijmy, modern, także przydałoby się coś takiego. E, tutaj kolejne skrzynki, tu skrzynki i w zasadzie mamy wszędzie skrzynki. Także a, oczywiście tu trzeba zastosować półpłytki, bo jeżeli nie, no to nie otworzycie tych górnych skrzynek, tak? Te półpłytki tu, na dachu. Na suficie znaczy się. No i to w zasadzie tyle. Wychodząc tylko musimy podskoczyć, zamkniemy i tada. Nikt nie wejdzie. Nikt nie wie, że tam cokolwiek jest. O. No i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten domek. Mam nadzieję, że się spodobał. Wyraźcie swoje opinie w komentarzach. E, ewentualnie podajcie sugestie oraz jakieś wyzwania na kolejne domki. Wiem, że kiedyś był proponowany redstone'owy domek, taki z pistonami. No nie powiem, ciekawy pomysł, może jeszcze się nim zajmę, a to dlatego, że mam kilka pomysłów. Z tym, że tutaj trzeba dużo redstone'u po prostu powczepiać.
Em, także tym się zajmiemy, ale jeszcze nie. Hmm, gdzie tu jest? O, tu jest wolna ławka. Ale to jeszcze nie teraz. Także czekam na sugestie mniej więcej tego typu, e, jakie pomieszczenia, co by się tam miało w środku znajdować. Oczywiście czytam te komentarze, żeby nie było. Em, I to tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć!